Ludzie mają wrodzony talent do wybierania właśnie tego, co dla nich najgorsze. Nie żałuj umarłych, Harry. Żałuj żywych, a przede wszystkim tych, którzy żyją bez miłości. Jeśli ktoś kocha nas aż tak bardzo, to nawet jak odejdzie na zawsze, jego miłość będzie nas zawsze chronić. Są takie wydarzenia, które przeżyte wspólnie muszą się zakończyć przyjaźnią. Zagłuszanie bólu na jakiś czas sprawia, że powraca ze zdwojoną siłą. Obojętność i lekceważenie często wyrządzają więcej krzywd niż jawna niechęć. Patrząc na ciemność lub śmierć, boimy się nieznanego, niczego więcej. Nadejdzie czas, w którym będziecie musieli wybierać między tym, co słuszne, a tym, co łatwe. Ach, muzyka. To magia większa od wszystkiego. Co tu my robimy? Prawda to cudowna i straszliwa rzecz, więc trzeba się z nią obchodzić ostrożnie. Co ma być, to będzie, a jak już będzie, to trzeba się z tym zmierzyć, powiedział Hagrid. Jeśli chcesz poznać człowieka, patrz, jak traktuje podwładnych, a nie równych sobie. Bo widzisz, Harry, to nasze wybory ukazują, kim naprawdę jesteśmy, o wiele bardziej niż nasze zdolności. To dziwne, ale kiedy człowiek się czegoś boi, oddałby wszystko, byle tylko spowolnić upływ czasu. Czas ma okropny zwyczaj przyspieszania swego biegu. Trzeba być bardzo dzielnym, by stawić czoło wrogom. Ale tyle samo męstwa wymaga wierność przyjaciołom. Nie musisz się wstydzić tego, co teraz czujesz. Przeciwnie, to, że odczuwasz taki ból, jest twoją największą siłą. Ostatecznie, dla należycie zorganizowanego umysłu, śmierć to tylko początek nowej wielkiej przygody.
Nie ma czegoś takiego jak dobro i zło. Jest tylko władza i potęga. I mnóstwo ludzi zbyt słabych, by osiągnąć władzę i potęgę. Strach przed imieniem zwiększa strach przed tym, kto je nosi. Śmierć będzie ostatnim wrogiem, który zostanie zniszczony. Daj znać w komentarzu, jak podobał Ci się film i jego treść. Nie zapomnij o subskrypcji oraz polajkowaniu wideo. Pozdrawiam. Słowo filozofa.